Hejka Tiandowicze! Nazywam się Aneta Sobolewska-Hyjek. Z firmą tianDe współpracuję od 3 lat. Dzisiaj chciałabym się podzielić z Wami moją opinią na temat płynu do naczyń z orzecha mydlanego. W mojej opinii jest to perfekcyjny pan domu. Dlaczego tak uważam? Ano dlatego, że mam dość duży dom i wysprzątanie go to nie lada wyczyn. Wiązało się to z używaniem chemicznych środków czystości. Po takim sprzątaniu czułam się bardzo źle. Bolała mnie głowa, było mi niedobrze. <clears throat> W ustach czułam taki metaliczno-chemiczny posmak. Odkąd zaczęłam używać tego ekologicznego płynu, który jak się okazało jest nie tylko do mycia naczyń, ja sprzątam nim dosłownie wszystko. Kuchnię, łazienkę, kabiny prysznicowe, piekarnik, podłogi, myję nim okna, lustra, dosłownie wszystko. Mój mąż myje nim samochód. Ostatnio odkryłam, że bardzo fajnie usuwa sadzę, a nawet pozbyłam się rdzawych plam z chodnika w moim ogródku. Ale to nie wszystko. Tym płynem można także myć owoce i warzywa, dlatego że jest to naturalny produkt, który pozbywa się pestycydów. Bardzo serdecznie polecam wszystkim ten płyn, bo to jest naprawdę perfekcyjny pan domu, bez którego ja już nie umiem żyć. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!